Michał Pezda, który jest kucharzem i który był kiedyś suszefem u szefa Olmy, a teraz go wykurzył z kuchni i będzie dzisiaj dla nas gotował.
Tak, zgadza się.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzieńdobry.tvn.pl. Znowu dynia, Michaś.
No znowu dynia, ale słuchaj, postaramy się ją odsłonić troszkę w inny sposób. Dynia jest na tyle fajna, że ona absorbuje dużo smaków, więc musimy jej nadać charakteru.
Charakter.
My to dzisiaj zrobimy w kilku odsłonach. Przede wszystkim chciałem ci pokazać i wam widzom, naszym widzom, chutney z dyni.
Ciaparaje.
Słuchaj, chutney z dyni, do którego pokroiłem sobie dynię. Zalałem ją niewielką ilością wody, dorzucam do tego pokrojone jabłuszko, chili, imbir i duża ilość miodu i będziemy to dusić. To jest idealna, tak nadałem charakter,
Tak nadałeś charakter. No właśnie, to będzie, bo chutney jest dodatkiem, rodzajem sosu.
dodatkiem. I to będzie nasz dodatek do fajnego śniadania, czyli pajdy chleba z kozim serem,
Tak? I z takim chutneyem.
z takim chutneyem, dokładnie.
To inaczej dynia. A tutaj masz dynię jakiego typu? Hokkaido?
Tu mam Hokkaido. Hokkaido będziemy...
Nie obrałeś, jak widzę.
Nie obrałem, Hokkaido dyni nie obieramy. To jest ta dynia dla leniwych, tą, którą lubię najbardziej, ale użyłem też dyni zwyczajnej, więc będziemy sobie robić dwa rodzaje. Jeden będzie humus, a drugi będzie pire do buraty. Oliwa z...
Humus też robimy rzadko z dyni.
Rzadko, zdecydowanie tak. Więc dzisiaj wam go też pokażę. Oliwa z oliwek, sól, odrobina chili i to daję do pieca na 200 stopni, jakieś 20 minut, więc
Ta mdła dynia, ty ją ciągle doprawiasz chili. Widzę, że musi być wyrazista, musi mieć jakiś charakterek.
ona musi mieć charakter, prawda? Ten na przykład do buraty, którą też dzisiaj pokażemy, będziemy dawać marakuję, żeby podbić ten smak. Zrobimy też frytki z dyni. To jest coś ciekawego.
Też nowe danie z dyni.
Też nowe. Więc do frytek, żeby to chrupało, musimy dodać trochę skrobi. Następnie mąka ziemniaczana, zgadza się.
Czyli mąka ziemniaczana była, tak?
Oliwy z oliwek, odrobina soli, parmezanu, wszystko ładnie wymieszamy, wrzucimy do piekarnika na jakieś pół godziny pieczone.
Pieczone. Super.
Tak jest.
Dzisiaj Michał rządzi w kuchni, dzisiaj dynia, a na zupełnie inne sposoby. Polecamy Państwu, bo jest to teraz dyniowy okres, nie tylko z powodu tego, że wykorzystujemy ją jako ozdobę. Bardzo się cieszymy, że z nami jesteś.
Dzięki.
Michałek, no tu trzeba teraz Państwu pokazać, co zrobiłeś.
Michał niestety widzi, że zasłoniłem mu jego miejsce pracy, więc już się odsuwam.
Nie ma problemu.
Dzisiaj dynia w roli głównej i Michał Pezda.
Zgadza się. Dziękuję ci pięknie za piękne wprowadzenie. Skończyliśmy ten chutney z Gdyni, który zaczęliśmy w pierwszym wejściu. Zgrillowaliśmy pieczywo na zakwasie. Na to daliśmy kozi ser i damy na to ten nasz chutney z dyni. Pamiętajmy, że ten chutney będziemy mogli używać do mięs pieczonych.
Do mięsa.
Możemy sobie go zawekować, więc będzie nam służył na święto. Przepraszam cię, Marcin, na chwileczkę.
Jak?
Normalnie przeszkadzasz w kuchni.
Przegania mnie normalnie z kuchni.
Nie, no tak.
Tylko troszkę.
Troszkę się rozpycham łokciami. Ja do tego orzechy laskowe, do tego mięta i super.
Orzechy laskowe?
W pierwszym wejściu też pokazaliśmy frytki. Frytki nam się zdążyły już upiec, więc jest już efekt tego frytki z dyni.
Frytki z dyni.
One są pieczone w piekarniku czy na tłuszczu?
Tak, one są w piekarniku z parmezanem, prawda?
Okej.
Ale co jeszcze?
Humus.
Wrzuciliśmy dynię do pieczenia, więc pokażemy, jak zrobić hummus. To nie jest żadna fizyka kwantowa. Dajemy te same rzeczy, co do normalnego, klasycznego humusu.
Tahini.
Tahini, do tego ciecierzyca, dużo oliwy z oliwek, wiadomo. Tak jest.
A dynia nam pięknie to zabarwi.
Zgadza się. Kumin, miksujemy wszystko ładnie. Nie będziemy pokazywać, jak miksować.
Bzz.
I tutaj mamy gotowy, gotowy fajny humus.
I wychodzi tak.
Co jest ciekawe, to tak samo upiekliśmy dynię Hokkaido. Do tego dodaję puree z marakui. To jest coś, co właśnie wybija ten smak płaski dyni.
Bardzo to smakuje też naszemu operatorowi Jureczkowi.
A on się zna.
Tak.
O, zgadza się.
Mówią na niego marakuja w więzieniu.
Też miksujemy i skosztujcie, tutaj mamy już gotową tą puree z marakui.
Daj spróbować. Dorotka, nałożyć ci na łyżeczkę?
Tak, poproszę. I dziękuję.
Proszę uprzejmie, będę cię karmił.
Nie wolałabym tych erotycznych gier jednakowoż na antenie nie.
Jakie erotyczne gry. Karmię cię jak dzidziusia.
Jak?
Pyszne.
A ja też chcę.
Bardzo pyszne.
Jest jakiś taki mały, inny wymiar tej dyni, prawda?
I to podajesz z czym? Bo podajesz to z buratą, tak?
To podaję z buratą, do tego też dynia Hokkaido pieczona, jakiś orzech laskowy, troszkę bazylii do tego dodamy.
Wiesz co, Michał? Fantastycznie zrobiłeś, że tę dynię trochę odczarowałeś, bo powiem szczerze, większość osób, które znam, nie jest fanami dyni, traktując to jako mdłe i zupełnie pozbawione wyrazu warzywo.
Bez wyrazu.
No pierwsze, co nam przychodzi do głowy, to krem z dyni, prawda?
Tak.
Który jest nuda, prawda?
Nuda.
Więc
Ale to jest genialne moim zdaniem.
Tak.
pokazujemy troszkę w inny sposób. Następną rzeczą, którą zrobimy, więc przejdziemy sobie tutaj, będzie jeszcze ciasto dyniowe, więc nie może być bez słodkiego. Ciasto dyniowe z przyprawami korzennymi, które też będzie można wykorzystać już na stół świąteczny. Jajka, olej, no też nie będę dyktował przepisu, pełen przepis znajdziemy u nas na stronie.
Ale surową dynię starłeś?
Surową dynię, dużo przypraw korzennych. Mieszamy 3 razy, rzucamy do tortownicy, 30 minut. Naprawdę to ciasto można zrobić 40 minut od podstaw.
Michał Pezda dzisiaj pierwszy raz w naszym programie wystąpił i znakomicie wypadł. Nie wiem, czy państwo są podobnego zdania. A on jak się odnalazł? Jak się czułeś u nas?
Bardzo swobodnie, z takimi prowadzącymi, jakżeż mogło być inaczej.
O.
Dziękujemy, bardzo nam miło. Teraz ciasto dyniowe, bo i wszystko u nas dzisiaj było z dyni, łącznie z ciastem. Na wierzchu krem z.
Krem mascarpone z wanilią, z odrobiną cynamonu. Dodamy sobie do tego jeszcze orzechy, bo też je mamy ujęte w przepisie.
Pięknie. Chciałbyś już, bo tak jęczysz bardzo.
A możemy już skończyć program?
Tak, już kończymy.
No, widzę, że już się nie możesz doczekać i zrobiliśmy do tego Karmelizowaną pomarańczę i już będziesz mógł to wszystko podsumować.
Jeszcze troszkę ozdoby, ale jadalne.
Ale tak na podsumowanie, co przygotowaliśmy dzisiaj w naszej kuchni, no to tost z kozim serem i chutneyem z dyni.
A właśnie. Pana kierownika zapraszam, pan będzie testował. Proszę uprzejmie.
Dziękuję bardzo.
Smacznego.
Patrz, patrz.
Dziękuję.
Małe to a żarte.
No, bo on musi urosnąć jeszcze.
Przygotowaliśmy też buratę z pire z marakują i z dynią, hummus z dyni, frytki z dyni i to ciasto, na które Marcin się już nie może doczekać.
Pięknie. Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry, tvn.pl.